Ja robię to głównie przy narożnikach wewnętrznych. Woda z matowi zrobi taki efekt półmatu, czy matowy nawet. I troszeczkę ją jakby wygładza, troszeczkę ładniej się zachowuje.
Ale taką wodą, czy wodą z mydłem, tak jak do silikonu?
Woda z mydłem, tak jak do silikonu.
Nie ta pora dnia jeszcze.
Tu też jest tak, że jak zetniemy to, możemy to sobie tutaj już papierem dopracować, nie?
Mhm.
Troszeczkę dzióbek, ale możesz go jeszcze raz przejechać i zjechać na dół.
To może akurat dobra była woda wtedy, nie?
Możemy prysnąć, jak zaraz tu znajdziemy u Kornelii.
To właśnie.
Weź przytrzymaj, bo potem tutaj zobaczę, jak ja to robię.
Mhm.
Nakładam sobie tu i tutaj łamię to.
Właśnie. No tak jak łamałeś, to tam ten nadmiar zostawiałeś, nie?
O.
No z boku, nie?
No, no.
Zostawia tej łyżki.
To trzeba sobie tam popróbować. I tak, jak zetniemy, troszeczkę mogę to sobie dopracować jeszcze na sucho, bądź acetonem jeszcze można też to leciutko
Mhm.
Ale żeby nie zmatowiło, to można na przykład potem pastą przepolerować jakimś woskiem, coś tego, żeby, czy już się zmatowi na
sobie. Jak zmatowimy, to już chyba nie ma powrotów. Ja nie znam takiej dobrej metody, żeby wrócić z matu do połysku.